Witam. Dziś pokażę, jak uszczelnić parapet z oknem silikonem. Widać oto tą tutaj szpareczkę. Jak widać, jest zakurzony. Trzeba pędzelkiem wszystko ładnie obmieść. Z każdego pyłku gdzieś tam wydmuchać. Wydmuchać, żeby było po prostu odpylone. Niektórzy jeszcze używają jakimiś tam rozpuszczalnikami, to sobie odtłuszczają, też można, ale niekoniecznie. I tu chciałbym pokazać, co potrzebujemy. Pistolet, taki do wyciskania kartuszy. Końcóweczka zacięta. Ja zacinam, inni nie zacinają, kto jak lubi. Spryskiwacz, tam jest woda z płynem. Tutaj mamy taki patyczek zrobiony z metróweczki, może być patyczek od lodów, taki ładnie zaostrzony w zależności od szpary, jaką potrzebujemy zrobić. No i tutaj woda jest, że tak powiem, obcięta butelka po wodzie na wycieranie patyczka. I zaczynamy. Tutaj zaciętą końcóweczkę przykładamy i równomiernie wyciskamy, wyciskamy do drugiego koniuszka. O, ja już sobie wcześniej zrobiłem z tej strony, z tego względu, bo trzymam telefon. Także to wygląda to tak. Taka mniej więcej równa linia. I teraz bierzemy spryskiwacz. Cyk. Jak widać, już sobie weźmiemy wodę. Zamoczymy sobie patyczka i jedziemy. Cyk. Przekładamy. Tutaj widać, jak fajnie odchodzi. Z drugiej strony to samo. Cyk. Widać tutaj, o, moczymy. O. Jest ok, patyczek czysty. Jak już mamy taką w miarę fajną linię, to jeszcze, żeby było fajnie, lepiej dolegało, takim zwilżonym palcem. O, jeszcze tak jakby masujemy to, dogładzamy, że tak powiem. No i mamy. Żadna filozofia. Każdy może to zrobić. Dziękuję.